Między godziną siedemnastą a osiemnastą w wielu miejscach na Śląsku zrobiło się ciemno. Na budynkach urzędów czy ulicach w poszczególnych miastach zgasły światła. To forma protestu samorządów wobec polityki rządu. Chodzi między innymi o zawetowanie budżetu Unii Europejskiej. Akcję przeprowadza Stowarzyszenie Tak Samorządy dla Polski.
No, protestujemy przeciwko działaniom rządu, który zamierza pozbawić nas środków na realizację wielu inwestycji w mieście. Tylko w przyszłym roku w budżecie inwestycyjnym ponad pięćdziesiąt milionów złotych to są właśnie środki europejskie. Bez tych pieniędzy nie będziemy w stanie realizować wielu rzeczy, nie będziemy w stanie modernizować i rozwijać naszych miast. Jest to wyraz bezradności, bezsilności samorządów, ponieważ rząd nie liczy się ze zdaniem polskich gmin, polskich samorządów.
Światła zgasły między innymi na budynku Urzędu Miasta i ulicy Młyńskiej w Katowicach, na Alei Zwycięstwa w Sosnowcu, Placu Wolności w Dąbrowie Górniczej czy w Gliwicach na Urzędzie Miejskim oraz ulicy Zwycięstwa.
To jest wyraz sprzeciwu wobec takiej polityki, w której ktoś daje coś obywatelom, ale nie z własnej kieszeni, tylko z kieszeni samorządów, którym z kolei przybywa zadań, przybywa kosztów w, w oświacie chociażby. Nie nadążają za tym subwencje, są nam ograniczane wpływy podatkowe.
Przeciwny wobec ostatnich działań rządu jest również europarlamentarzysta ze Śląska Łukasz Kohut.
Śląsk faktycznie byłby jednym z najbardziej poszkodowanych regionów, jeśli chodzi o, o, o to weto, więc zakładam i liczę na to, że, że oni jednak się dogadają i że, i że premier Mateusz Morawiecki no, pójdzie po rozum do głowy i, i nie zawetuje tego, tego budżetu.
Protest dotyczy również między innymi przyjętej przez Sejm ustawy ograniczającej udział samorządów we wpływach z podatków C I T oraz P I T, czy skali wzrostu bieżących wydatków oświatowych pokrywanych przez samorządy, co znacząco wpływa na ich kondycję finansową.